DJ Prezenter. Wieloletnie doświadczenie w prowadzeniu wesel, poprawin i innych imprez okolicznościowych. Telefon 504 580 380.
Andrzej Stachowiak został przewodniczącym Rady Miasta i Gminy Kępno. Został wybrany na to stanowisko podczas poniedziałkowej inauguracyjnej sesji nowej kadencji. Sesję rozpoczęła radna Irena Sadek, która przyjęła od wszystkich radnych ślubowanie. Andrzej Stachowiak nie miał kontrkandydatów w wyścigu o funkcję przewodniczącego. Otrzymał 19 głosów poparcia przy dwóch głosach sprzeciwu. To oznacza, że zagłosowało na niego także kilku radnych opozycyjnych.
Jestem wzruszony. Pół życia mojego to gmina Kępno. Postaram się być dobrym przewodniczącym, szczególnie dla tych dwóch osób, które były przeciwne. Postaram się tak pracować, aby nasza gmina mogła realizować swoje zadania przez to, że Rada funkcjonuje sprawnie, zgodnie, szybko, zgodnie z przepisami prawa i nakierunkowana jest na budowanie, rozwój.
Wiceprzewodniczącymi Rady Miasta i Gminy Kępno zostali Eugeniusz Przybył oraz Ireneusz Czechlowski. Kandydatem na to stanowisko był także Wiesław Walas. W nowej Radzie Miasta i Gminy Kępno koalicję stworzyły dwa ugrupowania: Porozumienie Samorządowe i PSL. Wykrystalizowana sytuacja zwiastuje przynajmniej teoretycznie współpracę Rady Miasta z burmistrzem elektem Piotrem Psikusem. Nowy gospodarz kępińskiego ratusza był obecny na sali podczas obrad.